Ja pierdoczę, srebro. Ale piękna srebrna moneta! Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj jadę z Dawidem obczaić trzecie pole, e, trzecie z pięciu dostępnych tych pól. E, jeżeli chodzi o takie e, organizacyjne rzeczy, e, Dawid dzisiaj kopał w wodzie i mówi, że wykopał dwa złotka. W późniejszym e, czasie, pewnie jak już się z nim spotkam, zobaczymy te złotka. Gratuluję mu już tak oficjalnie na forum. No i co? Mam nadzieję, że dzisiaj ten wypad będzie w miarę udany, że wpadną jakieś ciekawe znajdki. Dobra, widzimy się już na miejscu przy pierwszych sygnałach. No, a tu są jego dzisiejsze znajdy. Znak Zodiaku, Ostern, czyli Wielkanoc tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok. No i tutaj mamy złoty pierścionek. Próba jest. Gratuluję. Pierwsze w tym roku? Pierwsze. No jedziemy z pierwszym sygnałem. I tutaj mamy takie coś, taki okrąg. Pierścień olbrzyma. No dobra, pierwsza ciekawa znajdka jest. No, jest drugi sygnał. Już zobaczcie. Już włączam wam kamerę. I mamy medalik. Jak zwykle nie skupia światła, ostrości, ale medalik jest.
Nie skupia.
No fajnie, nie?
No jak na pierwszy strzał to ładnie, gratulacje.
I już patrzymy. Ach, nienawidzę, muszę zmienić ten telefon, bo on tam kit daje, ale jest medalik. Po oczyszczeniu pokażę wam powiększenie. No i fajnie. I mam kolejną rzecz. Fajnie się naprawdę zapowiada to pole. Sygnałów może nie jest aż tak przerażająco dużo, ale patrzcie. Teraz tutaj taki guzik. O, teraz go chyba dobrze będzie widać. Jakieś zdobienie. Myślę, że to był guzik jakiś niewojskowy. Już widzicie w powiększeniu. Elegancko.
A cóż to takiego ciężkiego? Jakby odważnik. Albo cholera wie. Bardzo to ciężkie. Z dobre trzy kilo. Jak wiecie, co to może być? Mnie to nic nie mówi naprawdę. Czy to ma jakieś wypustki w środku? To żadne zapalniki raczej nie są. No jest taka ciężka rzecz. Piękny sygnał. sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć. Jakby troszeczkę tak na mosiąc. Widzicie, sporo kamieni. Dawida słychać w tle. Oj, ciężko tu się przekopać. Dobra, szukamy dalej. Hmm, gdzie zniknąłeś mi? O, jest moneta. Udało mi się na żywo wykopać monetkę. Co, co walnąłeś?
Rzymka, kurwa.
Kurde, Dawid, Dawid Rzymka walnął. Już, już włączamy.
Patrz na to, kurwa.
Już pokaż.
Tak mi się wydaje.
Tak, to jest Rzymek. Ale graty.
Ale stan, nie? Ja pier...
Ja nie wiem, czy to jest Rzymek? Chyba Rzymek. Zaraz się okaże. Patrz, ja kurwa tego nie nagrywam. <laughs> Zobaczcie. To chyba jest Rzymek. Oczywiście nic nie widać. Hm. Ja pierdzielę. Co tu się odbywa? To może być Rzymek, faktycznie. Tak, to jest Rzymek, już widzę. Zobacz.
Mhm.
Ale wychodzi.
Masakra.
No, gratuluję. Ale jazda. Super. Jest, szykuje się naprawdę genialny dzień. Mam monetkę. Już patrzymy, co to jest. Cesarstwo Niemieckie znów. Jeden fenik. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty rok. Bardzo ładnie. Ale Rzymka jak na razie nikt nie pobije. Tutaj. Fajnie, super. Tuż obok tej jednofenikówki tu była. Mam kolejny sygnał i kolejny guziczek. Jakiś dmuchaniec to był, ale jest. Elegancko. Słuchajcie, mam co, tutaj coś naprawdę chyba dobrego. Chyba mam zawieszkę. Gdzie to jesteś? Tak, jest zawieszka.
Ale fajna. No i elegancko. Patrzcie. Tak się prezentuje. To wszystko jest wiadomo do obczyszczenia i do zidentyfikowania, ale jest fajna sprawa dzisiaj. Naprawdę fajne wykopki. Że byłem tęskny takich wykopek. Super. Sygnał siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć i mamy tutaj guzik. Jest. Wojskowy, bawarski, ale jaki duży. Troszeczkę zgnieciony. Ale mamy wojsk Bawarii z roku dwa, y, tysiąc osiemset szóstego roku do tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego, gdy wojska bawarskie zostały wcielone do Cesarstwa Niemieckiego. Ale ten jest o wiele większy niż go wcześniej miałem. Super. Na poprzednim filmie miałem taki mniejszy. Tu jest super. Super pole, super. Piękny sygnał. sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu czterech. Zobaczymy, czy to jest przypadkiem nie na wierzchu. Nie, to nie to. Ja pierdoczę, srebro. Ale piękna srebrna moneta. Ja pierdzielę. Jest sreberko. Ja. Ale co to? Nie wiem, ale jest naprawdę zacne. Zobacz, Dawid.
Poka. Kurde no, to jest jakaś...
A w... to jest do, do, do rozczytania, do rozszyfrowania.
To jest stare coś, nie?
No. Tu jest jakiś taki herb z kluczami.
Mhm.
tysiąc pięćset pięćdziesiąty. Widzisz tutaj tysiąc pięćset pięćdziesiąty
No.
któryś rok.
Siódmy może, bo jest dzióbek.
Może i siódmy. Tutaj jest wytarty, ale strzał, ale co to jest, to ja nie mam, nie mam pojęcia.
Masakra. No ładnie.
Co za kurwa pole, nie?
No masakra.
A ja jeszcze nawet drugiej długości nie skończyłem. A ty jesteś w połowie pierwszej, tak?
No.
Drugiej. A ja trzy czwarte drugiej długości. Dopiero, patrzcie, poszliśmy tu, tak i z powrotem. I tyle już fantów mamy.
Pięć, pięćset lat.
Z pięćset lat ma, no. Super.
No ładnie.
Trochę ochłonęliśmy po tych znajdkach i tutaj mamy, nie wiem, czy to był jakiś toporek, czy ostrze. No, godne uwagi. Nie wiem, co to jest, ale myślę, że to mogło być od grabi.
No i się trafiła mi kulka muszkietówka. Też zawsze dobry znak. Nawet już nie musi być dobrym znakiem, bo już wiem, że tu jest grubo na tym polu. I już widzę nową monetkę. Biło mi tak dosyć na zawleczkę, więc byłem pełen zwątpienia, co to może być.
Ej, takiej jedynki jeszcze nie widziałem. W takim stanie.
Co? Ja też mam właśnie jakąś monetkę.
Jaką masz Adolfową?
Nie. Ty, też mam jedynkę. tysiąc osiemset, ale ładna. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Ty, to jest...
Patrz na tego Adolfa.
Ożeż ty. Ale jaki fajny.
I tu chyba stempel.
Ja pierdzielę. Faktycznie. Co za pole. Ale tej monety to ja jeszcze w życiu nie widziałem. Takiej.
Ej, co to kurwa?
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok. A to jest jak z tego? Yy, cesarstwo.
Austria chyba, nie?
Albo Austria, no.
Mi się wydaje, że to jest...
Ale fajny kurwa dzisiaj wypad, co?
No masakra.
No, słuchajcie, tutaj było te, ten jeden chyba fenik, to był z tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a tutaj zobaczcie, już jest coś drugiego. <laughs> Niewiele na nim widać. Co to może być? To jest na bank moneta. Okej, Pruska. Jest ten herb w koronie. Prusaczka, ale taki stan agonalny. To jest jeden fenik. Tak? Czy trzy fenigi? Ja to odmoczę i sprawdzę. Albo jeden, albo trzy fenigi. tysiąc siedemset pięćdziesiąty szósty rok widzę już. Chyba to jest ten rok. tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty, ok. Jeden fenik, tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty. Dobra, super. Kopałem, kopałem, nie mogłem tego zlokalizować, a tutaj taka... To chyba to jest pocisk. Taki mały, ale taki posrebrzany. A może to było z ołowiu, tak, ołów. No, takie malutkie coś, ale jest fajne. Słuchajcie, mam tutaj kawałek krzyża. Prawdopodobnie tak, to był krzyż, tylko tutaj jest zgięty. Nie chcę go ruszać, bo złamię go. Nie chcę, tak, to jest krzyżyk. A może spróbujemy? Nie. Za mocno siedzi. No jest krzyżyk.
Takie coś. Sygnał siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt sześć i już tu widzę plomba. Oho, ho. Fajna, fajniutka. Widnieje na niej dwadzieścia, zero dwadzieścia sześć. O, jest pruska, proszę bardzo, ale piękna. Bawarska chyba to jest bardzo ładna. Jest ta korona pruska, herb zero dwadzieścia sześć, T R O jakiś. Super, fajna plomba. Szykuje mi się chyba kolejna monetka. Już sprawdzamy. Nagrywam, nagrywam. Patrzymy. Już widziałem, to chyba nie będzie sreberko, ale będzie ładne. Tutaj jest. Rozpakowujemy wspólnie. Nie, to jest guzik. Okej, guzik. Naprawdę może być zacny. Na razie nie mogę sczytać, co to jest dokładnie. Hmm. Taki guziczek. No dobra. Szukamy dalej. Taki guziczek. Coś tu na nim jest. Na razie nic nie widzę. Nie wiem, czy coś tu na nim wyjdzie. No ale jest kolejny guzik. Tutaj tyle z tego widać. Nic, oczyszczę to w domu i oczywiście Wam pokażę, jeżeli to będzie coś ciekawego. A już zaraz kończymy, już mamy ostatnią długość. Idziemy do domku. Witam Was serdecznie na podsumowaniu dzisiejszych genialnych wykopek. Zacznijmy od góry, trochę dewocjonali. Tu mamy resztki krzyża, tutaj mamy medalik Maryja i tutaj jakiś jegomość, nie wiem, może święty jakiś Pius. Tu z takich ciekawostek, której nie widzieliście, nie nagrałem, to jest prawdopodobnie to może być podstawka od świeczki, tak? Trochę zdezelowana, ale też mi to śmierdzi takim jakimś pagonem, <laughs> gwiazdką na pagonie. Dobra, takie coś. Z serii guzików. Tutaj mamy takie ciekawsze guziki, tutaj raczej nic z tego. O, tutaj jest coś ciekawego też, tylko jakieś wzory, tylko to jest wszystko do rozczytania. Co to jest, nie wiem, może to jest robione z odrzutów monet.
Tu mamy kolejną, kolejny guziczek. No i godny uwagi guzik wojsk bawarskich, mniej więcej z roku tysiąc osiemset szóstego roku. Tutaj widnieje na nim gryf. Jedziemy dalej. Plomba, bardzo ładna. Prusy. jeden i dwa Fenigi Cesarstwa Niemieckiego, tysiąc osiemset szesnasty i chyba tysiąc dziewięćset osiem, nie, tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty i tysiąc dziewięćset czternasty rok. W fajnym stanie. Kulka muszkietowa. Tutaj taka zawieszka. To jest bardzo ciekawy. To jest jeden heller austriacki, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Pierwszy raz taką monetkę. Tutaj mamy orła. Tutaj mamy destrukta, feniga, jednego feniga. Rok chyba tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty, jak dobrze widzę. Jeden fenik pruski. No i moją znajdką dnia jest, są trzy krajcary Karola piątego z Regensburga. Bardzo fajna, rzadka moneta. Najstarsza, jeżeli chodzi o sreberko. Tutaj mamy w herbie klucze. Herb i jest opasany krzyżem. Dobra, dziękuję Wam za obejrzenie. Jeżeli chodzi o Rzymka Dawida, jeszcze jest w trakcie identyfikacji. No ale takie zacne strzały nie zdarzają się często, więc czekam sam i ja na informację, co to jest za, za jegomość. Dobra, dziękuję Wam i życzę miłego dnia. Cześć.